Hej, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Hector Schonder z tej strony i zapraszam Was na kolejny cyberpunkowy unboxing. Dzisiaj rozpakujemy sobie kolejny podręcznik powiązany z serią Cyberpunka dwa tysiące dwudziestego. Jest to kolejny sourcebook, tym razem Solo of Fortune dwa w polskim wydaniu. Jak sami pamiętacie, udało mi się też nawet trafić na Solo of Fortune pierwszą część do Cyberpunka dwa tysiące trzynaście i dzisiaj rozpakujemy sobie drugą część Solo of Fortune, tylko że akurat w polskim wydaniu do Cyberpunka dwa tysiące dwudziestego, bo w przypadku pierwszej części akurat Cyberpunk dwa tysiące trzynaście nigdy nie ukazał się w Polsce. Dopiero od dwójki, dopiero od drugiej odsłony Cyberpunk dwa tysiące dwudziesty zawitał u nas w Polsce w dziewięćdziesiątym czwartym roku, jeżeli, jeżeli się nie mylę, albo w dziewięćdziesiątym, nie, w dziewięćdziesiątym czwartym, bo w dziewięćdziesiątym chyba normalnie się to ukazało, a potem w dziewięćdziesiątym czwartym w Polsce. Jakoś tak. Więc tak. Dzisiaj sobie rozpakujemy kolejnego sourcebooka i tak. Ostatnio to ja dość często przeglądałem sobie ofertę na O L X, jeśli chodzi o jakieś podręczniki Cyberpunka. Zauważyłem, że tam z parę razy pojawiała się dzika strefa, pojawiały się jakieś inne sourcebooki, takie, które już miałem, na przykład Mordercza Stal się z trzy razy pojawiło. I stwierdziłem, że dobra, bo zapomniałem totalnie o Allegro, jakoś tak rzadko zaglądałem do Allegro, bo często trafiałem na oferty związane z Cyberpunkiem dwa tysiące dwudziestym z głównym podręcznikiem. I ten, yy, znalazłem oferty yy, trzech sourcebooków, mianowicie Dzikiej Strefy, Morderczej Stali i Solo of Fortune. I byłem naprawdę bardzo zaskoczony, że coś się w końcu trafiło, coś, co, czego po prostu nie mam. I w końcu udało mi się zgarnąć kolejnego sourcebooka i aktualnie brakuje mi trzech. Aktualnie brak-, brakuje mi chyba trzech albo czterech. Nie, czterech, czterech. Brakuje mi czterech. Konkretnie yy, brakuje mi sourcebooka Chronić i Służyć, Neoklany i dwie części Chromebooka. I chyba tylko tyle. Więc jestem coraz bliżej, coraz bliżej mety, jeżeli chodzi o zebranie wszystkich podręczników, yy, wszystkich podręczników źródłowych do Cyberpunka dwa tysiące dwudziestego, bo w przypadku głównych podręczników yy, przypominam, że zebrałem już wszystkie, wszystkie główne podręczniki, wszystkie wydania, jakie w ogóle wyszły, jeżeli chodzi o Cyberpunka dwa tysiące dwudziestego. Z głównych podręczników mam już wszystko, natomiast z podręczników źródłowych, no to brakuje mi czterech. Więc y, im bliżej celu jestem, tym ciężej jest znaleźć w ogóle tych, te, te, te sourcebooki. Więc no, jeszcze nawet czata G-, G P T się zapytałem, czy są jeszcze jakieś oferty związane z właśnie tymi sourcebookami. Cóż, więc dobra, to tyle z, z tego wstępu. Dobrze by było w końcu zabrać się za rozpakowanie, co? Więc jak się za to zabrać? A i tak swoją drogą to nie wiem, czy <laughs> się zorientowaliście, ale teraz z innej perspektywy yy, zacząłem nagrywać, ze względu na to, że yy, kurczę, boję się to uszkodzić. Nie wiem, jak to dokładnie jest zapakowane. Muszę zobaczyć. Nie, dobra, nie uszkodzę raczej. Yy, nagrywam teraz z innej perspektywy, ponieważ jak sami widzicie, nagrywam teraz pierwszy raz przy nowym blacie i jest dość niska perspektywa, że tak powiem. Jest bardzo ciasno, mianowicie dlatego, że zgubiłem do statywu ten taki bolec do tego dużego statywu. Nie mam jak nagrać teraz normalnie tego unboxingu w postaci takiej, że perspektywa jest bardziej od góry, bardziej oddalona, a jest bardziej taka bliżej, <laughs> bliżej blatu, bliżej po prostu yy, yy, paczki, przez co będzie wszystko tu zbliżone. Co prawda mogę sobie tutaj wziąć zooma, ale nie chcę dotykać, bo yy, telefon jest przyczepiony do takiego malutkiego staty-, do, do malutkiego statywu yy, po kamerce z Logitecha i jak tylko dotknę, jak tylko lekko dotknę, to statyw się wywróci, więc wolę nawet tego nie dotykać i staram się to jakoś zgrabnie to otwierać teraz. Więc yy, tutaj tniemy tą szarą taśmę, w sumie bardziej srebrną. Yy, za tą, za ten podręcznik, jeżeli dobrze pamiętam, sto czterdzieści złotych wydałem. Więc powiem szczerze, że naprawdę cieszę się z tego, że mam takiego farta z tymi podręcznikami. No, gdybym zbierał Warhammera, przykładowo jakbym zbierał Warhammera albo y, Wiedźmina czy coś w tym stylu, to poszłoby o wiele, wiele łatwiej, bo z dostępnością jest znacznie e, lepiej, ale w przypadku Cyberpunka no to jest już nie za ciekawie. Dobra, chciałem to przeciąć, ale wystarczy, że tylko tak zrobię i będzie git. No, więc dobra, tu jest pokrowiec na ten mój nóż, więc zaraz tu się zabierzemy za roztworzenie. Zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. I z tego co wiem, z tego co się dowiedziałem z opisu, to ten podręcznik, już widzę go, fajnie, zajebiście, chodź tu do mnie. No, więc w kwestii tego podręcznika to jest taki pewien problem, mianowicie strona no, od strony siódmej do jedenastej są, o właśnie, tak jak w tej chwili widać, te strony są luźne. Zobaczymy, czy są wszystkie. Najważniejsze jest to, czy te strony są wszystkie, bo tu jest właśnie rozklejone, rozczłonkowane.
I pytanie, czy będę w stanie to naprawić. Muszę zobaczyć, yy, czy jest możliwe w ogóle naprawienie tego. I tu widać jeszcze ślad po kawie. Tutaj proszę bardzo. Nie podniosę teraz tego. Myślałem, że będzie gorzej to yy, wyglądać, ale na szczęście nie jest aż tak źle. Nie są te kartki sklejone. Najważniejsze jest to, że te, że te kartki nie są sklejone po tej, pla-, po tej plamie. Najwyraźniej ktoś miał głowę do tego, w jaki sposób to wyszu-, wysuszyć. Więc tak, Solo Fortune, druga część w polskim wydaniu. Kolejny podręcznik do kolekcji. Zajebiście, cieszę się z tego. I tak, co ja chciałem powiedzieć. No, naprawdę cieszę się z tego, że jestem coraz bliżej cze-, czelu, celu do y, zebrania wszystkich y, podręczników źródłowych y, z serii Cyberpunk dwa tysiące dwadzieścia. Więc tak jak mówię, brakuje mi aktualnie y, czterech sourcebooków, mianowicie Neoklany, Chronić i Służyć i dwóch części Chromebooka. Więc nie wiem, czy uda mi się znaleźć te podręczniki w tym roku, bo już dochodzimy w sumie do połowy roku dwa tysiące dwudziestego piątego. <laughs> Jak ten czas w ogóle szybko zapiernicza. Więc szczerze powiedziawszy, tak z tych moich unboxingów, z tego co widzę, to te moje zakupy są dość bardzo skromne, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że bardziej zainwestowałem w swój kąt, żeby mieć po prostu lepszy kąt, żeby mieć więcej miejsca na te swoje wszystkie graty, niż wydawać cały czas na rzeczy, które nie są jakoś potrzebne do życia dla mnie, ale no, jeżeli chodzi o jakieś kolekcjonerskie rzeczy, no to czasem lepiej jest tak odczekać sobie, odpuścić. Tym bardziej, że jak na przykład jestem na takim etapie, że mam naprawdę już sporo rzeczy. Aktualnie to jedynie co teraz mógłbym w tej chwili zakupić, to księgę plansz do Cyberpunka Red i kolejny komiks do Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Jedynie te, takie rzeczy mógłbym teraz kupić w tej chwili. Ale na szczęście nie są to jakieś takie bardzo rzadkie rzeczy, które muszę już natychmiast kupić. Akurat w przypadku Solo Fortune musiałem to zrobić, bo jest to szansa jedna na milion, <laughs> jeśli chodzi o w ogóle takie oferty z takimi podręcznikami. Ogólnie ta plama po kawie nadaje takiego uroku, bo fajnie nadaje takiego uroku vintage, bo swoją drogą nie wiem, czy wiecie, ale ta definicja retro bardziej tyczy się rzeczy, które są stylizowane na, na coś starego, a w przypadku starych rzeczy to się bardziej mówi na to vintage niż retro. Ale yy, No, retro też jakby samo założenie też jest w takim sensie, że nie, nie tyczy się ono tylko i wyłącznie rzeczy takich stylizowanych na stare rzeczy, ale też się określa nawet i same stare rzeczy. Tylko właśnie, tu jest takie główne założenie, jeżeli coś ma, jeżeli jakaś rzecz ma ponad dwadzieścia lat, że przekroczone te dwadzieścia lat, to jest to już uznawane za retro, ale jak to jest faktycznie, to nie będę się jakoś tak rozgadywał, bo nie, ty, nie tego tyczy się akurat ten odcinek, tyczyło się to głównie tego podręcznika. Nie chce mi się teraz wyciągać wszystkich podręczników, bo robiłem ostatnio podsumowanie, a w tej chwili, kiedy <laughs> nagrywam właśnie tutaj ten odcinek, to jeszcze nie wrzuciłem trzech pozostałych unboxingów, mianowicie unboxing ostatniej głównej książki Cyberpunka, Cyberpunka dwa tysiące dwudziestego, drugie wydanie, rozpakowywałem. No i rozpakowywałem jeszcze Big Box Cyberpunka Red Jumpstart Kit oraz jakiś mały zeszycik związany z Cyberpunkiem Red. Nie pamiętam, co to było dokładnie. Easy Mode. Dobra, to było Easy Mode, tylko że to było, tylko że w angielskim wydaniu, bo polskie wydanie jest tylko w wersji cyfrowej, a chciałem mieć w wersji fizycznej, to kupiłem. Tym bardziej, że Jumpstart, ten Jumpstart Kit, <laughs> nie mogę się wysłowić, yy, nigdy nie wyszło w wersji polskiej, ale stwierdziłem, że lepiej będzie, jak sobie to kupię, bo fajnie by było mieć takie coś w kolekcji, tym bardziej, że to jest akurat rzadkie. Yy, rzadkie wydanie, jeżeli chodzi o jakieś takie, start, takie starter packi yy, do gier fabularnych. Naprawdę bardzo bym chciał coś takiego ograć. Bardzo bym chciał sobie ograć jakieś takie, jakieś papierowe R P G. Muszę tylko <laughs> zacząć te podręczniki czytać, jakoś się wgłębić, ale za bardzo nie mam na to czasu, bo skupiłem się głównie na grach wideo. Nadrabiam sobie aktualnie Dooma Eternala. W tej chwili, kiedy to nagrywam, to akurat grywam sobie w, w Dooma Eternala, a w momencie, kiedy wy oglądacie ten odcinek, prawdopodobnie ogrywam już inne gry, yy, prawdopodobnie Wiedźmina Trójkę, albo Kingdom Come Deliverance, albo nie wiem, co ja tu, co ja mogę jeszcze ogrywać w tej chwili. Nie będę zgadywać, więc no. To by było na tyle z mojej strony. Trzymajcie się ciepło, dziękuję bardzo za, dziękuję bardzo za yy, waszą obecność. Fajnie, że też, że jest pewne grono osób, które się interesuje tymi moimi unboxingami, jeżeli chodzi o kolekcjonowanie pewnych rzeczy. Tak sobie zaplanowałem, że będę zbierać sobie podręczniki Cyberpunka, bo ja się od dwa tysiące osiemnastego roku, od momentu, kiedy pojawił się zwiastun po pięciu latach, Jak się ukazał zwiastun na E trzy Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, to zacząłem się już wgłębiać w tematykę retrofuturyzmu. Co prawda Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem samym sobie retrofuturyz-, retrofuturyzmem nie jest, ale ogólnie tak zacząłem się tym interesować przez tą grę, tą tematyką, czyli tą dawną wizją przyszłości. Więc no, to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzę, że tutaj trzynaście filmów, trzynaście filmów, trzynaście minut nagrywam, więc prawdopodobnie będą pewne jakieś cięcia, żeby <laughs> wyciąć jakieś zająknięcia. Tak więc dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się ciepło i oczekujcie kolejnych unboxingów, no i kolejnych targów rupieci, czy też kolejnych materiałów, które mam zamiar w końcu jakoś reaktywować, jeżeli chodzi o jakieś takie tematyczne, takie coś w stylu G T A sześć, Robocopa, Rogue City, tym bardziej, że D L C do tego wychodzi osobne, więc będzie co nagrywać. No, tak więc to tyle na razie i cześć.